A więc jesteście gotowi na kolejną przygodę sprunki? Oczywiście, że tak, bo to są sprunki, ale posypka, czy jakoś tak w tłumaczeniu po prostu.
Ja jestem!
Nie pytajcie mnie skąd.
Co to znaczy, Maciek?
Nie pytajcie mnie skąd, po prostu sprawdzajmy po kolei, co każdy sprunki robi i na razie jest dobrze.
<laughs> Zagłuszasz mi, nie słyszę, co on robi. A, okej.
Na razie bas daje. Teraz pan diabełek. Uuu, tu będą też takie, ale będą też dobre dźwięki, tutaj już słyszę.
Taka perkusja.
Dobrze.
O, całkiem przyjemne dla ucha.
Lecimy pan, o, robocik.
O, ale zobacz, robocik superbohater.
Tu.
Ma pelerynę.
Da, a widzimy, że już tło się w ogóle zmieniło. Zupełnie inne tło niż w oryginalnej wersji Sprunki.
Ej, on jest kobietą.
O, zielony jest kobietą.
O.
Okej, a kto jest kociakiem?
<laughs>
Kto jest kociakiem? No kto jest kociakiem?
Miau, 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 miau.
Ej, dobre będą wydźwięki tutaj, o.
Mhm.
Pan drzewko.
O, <gasps> pan wiaderko.
No, pan drzewko, bo kto nie oglądał mojego odcinka z VRChata, który wczoraj wleciał na kanał, to zachęcam bardzo chętnie. Ze Sprunki właśnie historią.
<laughs>
O.
Piłeczka?
Ej, dobry wydźwięk będzie.
Ej, fajne.
Zobaczmy pana zielonego. Ej, to pani zielona jest teraz.
Oni wszyscy zmienili płeć chyba. Zamienili się.
Uuu, tutaj jakby leciał statek kosmiczny po prostu i coś tam leciało.
Łóżko mu oklapło.
Dobra, no i spoko. Pan Słoneczko?
O, jaki poważny.
No, gentleman, gentleman, bo krawat nosi. Pan elegancik, pan elegancik.
Tak.
O, mamy fioletowego. Okej.
Dobrze, dobrze.
Pan drzewko teraz.
O, kolejny elegancik.
No, elegancko, elegancko.
A jakie mam włosy? Liście znaczy.
No, teraz zobaczmy pana Pikachu. <laughs>
Pika, pika!
Też będzie dobrze, jak oni wszyscy razem się połączą.
O, jakie włosy!
A, gwiżdże. Okej, pan Czapeczka. O, to ja.
O, to ty, Maciek, idealnie.
Ej, dobra melodia będzie, coś czuję z tego.
Ej, kotek. Znowu szczeka!
<laughs> Nie, językiem coś wyśmiguje. Zobacz panią różową.
O, o! Taki mocniejszy wokal ma.
Okej. Okay. Też będzie fajnie. I pan, kto w kościele.
O, o.
Dobra, i teraz spróbujemy coś wytworzyć, co?
Po, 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 po. Dobra.
Bas na pewno.
Ło! Uuu.
Zależy. Nie. Perkusja będzie działać.
Ej, dobrze to zaczyna brzmieć.
Na razie okej jest.
Daj Pikachu.
Pikachu? Dobra, zobaczmy, co Pikachu zrobi.
Zobaczmy. Nie.
Nie. Ten pas będzie pasować. Nie, dobra, jeszcze nie.
Nie.
Pan Czułko? Czyli robocik, nie? Nie, bo kompletnie psuje.
Nie.
Psuje kompletnie! <laughs> Ono fuka. Ono fukała.
<laughs> Czekaj, kotek, kotek. Zobaczmy. O, to może być.
<laughs> Jest dobrze.
Pan wiaderko?
Pan wiaderko teraz.
Może być.
No zobaczmy teraz pana kolorowego. Jest okej, ale brakuje tego wokalu, nie? Żeby coś śpiewało nam. Zobaczmy panią różową.
Tak, daj panią różową. A wymień pana kolorowego na fioletowego i na kot zielonego.
Okej.
Tego, no.
No jest okej, jest w miarę okej, nie?
Czekaj, czekaj, chcę się wsłuchać. Nie, o nie, zabrałeś go. O nie, zabrałeś ich wszystkich.
Wiem, zabrałem, bo chciałem inaczej to zrobić, bo... Nie no, kościół to na pewno wypad robi. <laughs>
Maciek.
O.
Słoneczko. Słoneczko.
Słoneczko?
Tak.
Dobra. Nie pasuje, nie pasuje.
A drzewko, drzewko?
Bo coś do tego teraz gwizdania.
Drzewko.
No drzewko było już.
Nie.
No nie pasuje, bo to kościół. No kościół to możemy zrobić o tak, o, mamy chórek.
<laughs> I słoneczko daj im do kompletu.
Ale słoneczko nie było do kompletu.
Ale ja chcę go w komplecie.
Ale rytmicznie nie pasuje. Co ty, słuchawek nie masz w uszach?
Ale ja chcę stworzyć, ja chcę.
Nie będzie... No to dobra, Rusia stworzy teraz. No mów mi, kogo mam brać? Zobaczmy na twój rytm, który słyszysz w uszach. No, kogo robimy?
Nie, ja robię randomowo. Poproszę zielonego serduszko żółto-różowe.
No nie możemy randomowo, bo to musi być melodyjne.
Cicho, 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 cicho.
Dobra.
Pomarańczowego. Niebieskiego jasnego misia.
Dobra.
Teraz nie wywal go.
No.
Pana wiaderko.
No.
Dobrze. Te czułki, pokaż mi czułki.
Lajka! Dawać teraz! Lajka!
K.
Dawać teraz!
Dawać teraz.
<laughs> No tak to by...
Dobra, daj kapelusza gwizdającego.
Pan kapelusz gwiżdżający to ten?
Nie.
Tego?
Tak. Czekaj.
Dobrze.
No.
Daj mi teraz, proszę, kota.
Tego?
Nie, tego wyżej.
Tego.
Tak. Czekaj.
No.
Daj mi te czułki, takie niebieskie, żółte, tak, pokaż.
No, robot.
Tak. Nie.
O.
Perkusję szarą.
Dobra.
I daj mi do kompleciku, pokaż mi fioletowego.
Fioletowy już chyba był rzucony.
Nie. Zabierz.
No.
Różową?
No i dobra, bo jest...
I jest git, like dla Rózi, like dla Rózi.
<laughs> Nie, no jest okej, ale teraz zobaczmy to, co każdy was lubi najbardziej w tym metamorfozę w czarną edycję. Zobaczmy, co się stanie.
Uuu, ej, to było tak od razu.
0 1 0 1 0 1 0 1, jakiś informatyk tutaj mnie ogląda, jakiś informatyk, coś mi powie informatyk tutaj, co to jest?
Co? Gdzie jest kod? Gdzie jest kod błędu?
Dobra.
Ale ma basa.
Już trochę mocniej zróbmy, zobaczmy, jak teraz wyglądają nasi bohaterowie Sprunki.
X ma na szyi.
Leci. O, ten jest na odwrót w ogóle.
O!
Do góry nogami.
Ej, czemu każdy ma X-a? Ale klaska uszami.
Klaska kolcami. O, ten też jest taki smutny.
<laughs> Uszami.
Ale zupełnie inne wydźwięki już mają, nie?
On jak serce, jak serce. <gasps> Robot się zepsuł.
Robot tak samo praktycznie. Tutaj jak po co ci kapusta, po co ci kapusta brzmiało.
Mhm. Kapusta.
O, ten taki wydźwięk będzie mocny, taki.
Mm. O, też mu się w oczko stało.
Ale to już zupełnie inne wydźwięki mają, nie?
To brzmi jak w poczekalni.
Do, re, mi, fa, sol, la.
Nie, to brzmi jak w poczekalni na peronie.
A. Dobra.
O, on nie ma X-a, on jest podejrzany.
O, jaki szum.
On jest podejrzany, nie ma X-a. Tu, tu, tu.
Chyba dźwięki niektórzy takie same wydają, nie? Bo ten już słoneczko już inaczej.
Serduszko. Ale podejrzany jest. Takim, ale on pasuje tutaj, mroczny jest bardzo.
Fajnie, no.
Mhm. Statek.
Też będzie pasować, dobra, spoko. Drzewko.
Coś mu narysowali na...
Kościół znowu. Drzewko to typowo kościół. Nie, no nie.
Nie brzmi jak kościół, no co ty.
Ale tak mrocznie będzie to brzmieć wszystko.
O, Pac-Man taki trochę, nie? Czy nie? <laughs> Nie wiem.
Nie, nie, nie. To też z oryginalnej części w ogóle, ze Sprunki w ogóle.
Ale western, no.
Western wchodzi. Widzisz?
Ale...
To jest z oryginalnej wersji ze Sprunki.
Tak. Ale robocik zamienił się w chłopca! Jak Pinokio.
Ej, będzie dobre, ej, bo to będzie dobre.
Lecimy teraz z panią Różą.
O, a.
Okej, i ten powinien też tak.
A on się nic nie zmienił.
No dobra, to robimy tak. Na pewno bas musi wlecieć.
Ty tworzysz teraz.
Perkusja. Chodzi tutaj z pan Słoneczko.
Mhm. O! Daj niebieskiego, jasnego. Zobaczmy. No?
Jest dobrze, jest dobrze.
Właśnie.
I zobaczmy, pan Heavy Metal gdzieś był tutaj, nie? Muszę zobaczyć, czy ten był ok. Nie, nie, nie.
Nie, czerwonego daj, klaskającego może. O, do góry nogami. O, może być.
I śpiewający musi być, nie?
Daj go.
Też, nie?
Some I wrong, some I wrong. Zobaczmy, jak to pójdzie. A tego zielonego?
Tego?
No.
No je.
Nie. A weź, daj western, daj western, western.
Nie, nie pasuje, no co ty?
Zobaczymy.
O!
Pasuje. I co ty na to, ha?
Ej, jest dobrze, dobre, dobre.
Pasuje, mega.
Ej, dobrze wyszło, dobrze wyszło. A teraz jak będzie ten pan Mysterious, który to zapoczątkował wszystko.
No, mi pasuje.
I to weźmy i kościół.
<laughs> Dlaczego nazywasz drzewko kościołem? Daj im do kompletu diabełka.
Diabełek do kompletu.
<laughs> I pana słoneczko. <laughs>
I z basem coś, bas jest potrzebny, nie?
Tak. A kot? Tylko ten inny?
Tego? Może?
No. Zobaczmy. Nie.
Psuję tak delikatnie, nie?
A Pikachu, daj Pikachu, daj Pikachu.
Dobra.
Nie.
Nie, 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 nie. O, ten będzie pasować, fioletowy chyba.
O, tak. On miał taki wydźwięk. Średnio, ale.
I teraz
Ale.
to trzeba śpiewać i szybko zmieniamy teraz na samym początku.
O, you, we are not safe. Ale im tworzysz klimacik. Ej, ten pierwszy jest troszkę obrażony, nie uważasz? Zobacz, jaką ma minę.
Ten pierwszy focha ma, bo nie pasuje do wszystkich innych pewnie.
No, on powiedział, że nie będzie tutaj grał. <laughs> Dobra. Ta, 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 ta.
Ej.
No dobra, ci nie pasują do siebie. Czyli tak, dajmy sobie samych słuchawek.
Poczekalnia.
Słuchawka. Kolejna słuchawka jest tutaj. Są dwie słuchawki tylko, tak? Widzę.
Tak. Dwie słuchawki.
I zróbmy tak. No i to też dajmy, że to niby też, nie?
No. Dobra. Nie pasuje teraz, jak tu śpiewa.
No nie, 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 dobra. To ci nie pasują niestety do siebie.
To może dajmy teraz każdego, który jest, ma coś okrągłego.
Okrągłego, no to tak, lecimy z okrągłe tutaj, pan robocik. Kółeczko, raczej to nie będzie pasować do siebie, nie? Perkusję załóżmy, słoneczko zróbmy jako też, że okrągłe, drzewko też.
Tak, tak, tak. Kapelusz jest okrągły.
Na pewno tutaj i pan kapelusz też, nie?
No i zobaczmy, co z tego będzie. Ej, nie głupie.
Dobrze wychodzi.
Jedynie pan niebieski tu nie pasuje. A weź niebieskiego zamień na coś innego.
Ale coś okrągłego mówisz, nie?
Tak, na uszy misia. Zobaczmy. No, całkiem, całkiem.
Dobrze, jest dobrze, jest dobrze, no.
Współgrają ze sobą.
Dobrze to brzmi. Dobra, czyli to dobrze brzmiało, a teraz zobaczmy same szare kolory. Ci, co nie mają kolorów, nie?
O.
Mam nadzieję, że wszyscy się zmieszczą.
Tak, tak. Od kiedy ten kolorowy nie ma koloru? <laughs>
Wiesz co, bo tutaj jest takie szare.
To jest białe.
To potraktowałem. No szare takie, nie?
Wiaderko jest szare.
No nie pasuje to do siebie. <laughs>
<laughs> Naprawdę?
Dobra, to teraz z
Ja wiem, ja wiem. Może teraz wszystkie, które są jakby trochę połączone ze zwierzaczkami.
zwierzączkami. No dobra, to mamy kotka jednego, kotka drugiego, mamy misia, mamy króliczka.
Króliczka. Pikachu to też zwierzaczek? <laughs>
No nie, tak zostawmy, no bo więcej nie ma zwierzaczków tutaj.
Dobra. Okej.
Ej, ale też dobrze brzmi.
Team zwierzaki! Ej, dobrze jest.
No dobrze brzmi, dobrze brzmi.
To teraz jakie połączenie robimy, Maciek?
Teraz robimy połączenie zielone-zielone.
Zielone.
Oj, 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 oj.
O, aż uszy bolą, aż uszy bolą.
Oj, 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 zielone, zielone, nie może być zielone.
<coughs>
Zostawmy tutaj to na samo zakończenie odcineczka. Coś jest nie tak.
Wszystko jest okej.
Ale tutaj on zupełnie co innego śpiewa. On co innego śpiewa, a co innego pisze, nie?
We cannot. Tak.
You are not safe. Nie jesteśmy bezpieczni, uciekaj, uciekaj.
Run, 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 run.
I is run. Tutaj będzie coś takiego.
I perkusja na koniec. Tu, tu, tu. Run away, run away, run away.
Nie. Dobra. To wszystko w dzisiejszym odcineczku. Widzimy się w kolejnych. Trzymajcie się i pa pa, melodyjnie.
Pa, pa.